Siema, tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa. Słuchajcie, jest dziesiątego maja. Tak jak obiecywałem, będzie wyprawa. Właściwie jest nad kolejną rzekę. Rządzę tym razem, zobaczcie. Jest słonecznie, jest pięknie. Także zdecydowałem, że jednak warto te pięć kilometrów przejechać. No. Sami sobie zobaczcie. Jest elegancko. O. No. Patrzcie. Jakie ujęcia. Przejdziemy tam w głąb lasu, to się zamknę. <clears throat> Żebyście słyszeli tylko, wiecie, odgłosy natury. Póki co to popatrzcie. Dobra. Póki co lecimy. Zobaczcie, jaka trawka. Ja tylko w takich butach jestem. Dobra. Pokażę, jak wam to wygląda. Ogólnie to jest ciepło, ale faktycznie zawsze tam gdzieś bluza się przyda, nie? Poczekajcie chwilę. Jesteśmy, zobaczcie, na takiej ścieżce ładnej. Weszliśmy do lasu. No. To teraz się zamknę i dam wam właśnie e, do posłuchania odgłosu natury. Także sami usłyszycie. I będą też takie ujęcia.
No.